Nad niewielką rzeką płynącą w stronę północnego jeziora była wioska indiańska. Zbliżała się już zima i myśliwi ustalili, że to jest najlepszy czas na wybranie się na ostatni wielki połów nad północne jezioro. Na końcu wioski indiańskiej był wigwam, w którym mieszkała wdowa z dorastającym synem i małą dziewczynką. I o tym właśnie młodzieńcze będzie ta baśń. Nazywano go Nieustraszony Bóbr, bo rzeczywiście nie bał się niczego. I był to pierwszy wielki połów, pierwsza wielka zima po śmierci, bojowej śmierci jego ojca. On czuł się odpowiedzialny za swoją małą rodzinę. Wsiadł w swoje kanu razem z innymi i popłynął nad północne jezioro. Tam rozbito wielki wigwam na czas wszystkich polowań pod skałą, tak żeby wiatry nie dokuczały, i przygotowano wszystko, żeby rano rozpocząć polowania i łowienia. W nocy jednak przyszedł niesłychany wielki wiatr. Był to sam władca wichrów, północny wiatr, który zjawił się zupełnie znienacka, zawiał wszystko, na dodatek jak zobaczył wigwam zamieszkały przez ludzi, ściął całe jezioro lodem, zawiał wszystko wielkim śniegiem. Zawierucha była jak okiem sięgnąć. Rano, jak myśliwi wstali, gotowi do polowań, stwierdzili, że przy takim ataku zimy nie ma co wychodzić na polowanie. Wszystkie zwierzęta się pochowały. Wszystkie ryby poszły na dno jeziora, bo było zimno. Lód był zbyt cienki, żeby wejść na lód i zrobić przerębel, a był chroniący dostępu do wody. No cóż, padła decyzja, że wracają bez zwierzyny do wioski. Wsiedli w swoje kanu i wyruszyli. Na brzegu został tylko nieustraszony bóbr. Powiedział: nie, nie, ja nie wracam. Ja jestem odpowiedzialny za swoją rodzinę i nie dopuszczę, żeby w pierwszą zimę po śmierci ojca matka i moja siostrzycka głodowały. Ja zostaję. Wszyscy wzruszyli ramionami i zostawili młodzieńca. Gdyby był jego ojciec, na pewno by go zabrał. I w ten sposób młody chłopak został sam nad północnym jeziorem.
Nad jeziorem znalazł trzy drzewa zwalone, więc przygotował sobie drewno na opał na kilka dni. Mogło mu wystarczyć na cały tydzień. Zebrał to wszystko przy wigwamie i wesoło rozpalił ogień w środku, zaczął przygotowywać sobie strawę. Zbliżała się już noc. Temperatura spadła i znowu na przegląd swoich własnych włości wyleciał północny wiatr. Był wszędzie. Był wszędzie, a jak przybył nad jezioro i zobaczył, że jednak nie wyprowadzili się ludzie, że z wigwamu przez otwór na górze wesoło wychodzi dym, wściekł się niesamowicie. Sypnął jeszcze raz śniegiem, zamienił wigwam w pagórek śnieżny, skuł lodem, twardym lodem jezioro i gwizdał przez całą noc. Wyjdź do mnie, walcz ze mną na otwartym terenie, co się tam chowasz, człowieku? A człowiek, nieustraszony bóbr, siedział sobie spokojnie, dokładał do ogniska szczapy, które miał ze zwalonych drzew i śpiewał wesołe pieśni, żeby sobie dodać animuszu. Taki właśnie był nieustraszony bóbr. Przespał spokojnie noc, a wiatr hulał niesłychanie. Rano, jak się obudził, chciał wywietrzyć wigwam. Otworzył z trudem zasypaną połę wigwamu i wyszedł. Wiatr się trochę uspokoił, ale jak zobaczył, że człowiek wyszedł, natychmiast zjawił się przy jeziorze i zagwizdał. Ha! Jesteś tu, człowieku! Boisz się mnie, chowasz się w wigwamie, wyjdź do mnie, będziemy walczyć na otwartym terenie. Ale nieustraszony bóbr nie słuchał wiatru. Mówi, ależ królu wiatrów, czy ja muszę do ciebie wychodzić? Zapraszam cię do wigwamu. U mnie jest ciepło, siądziemy przy ognisku i sobie pogadamy. Porozmawiamy jak wielki z wielkim. Wiatr był wściekły. Był wściekły. Zawinął jeszcze kilka razy i nie powinien skorzystać z tego zaproszenia, ale był tak wściekły, że wpadł do wigwamu. Obrócił się o cały wigwam, a wtedy nieustraszony bóbr zasznurował wigwam i zaprosił wiatr do usiąścia przy ognisku.
A w wigwamie zrobiło się tak ciepło. Bóbr dorzucił jeszcze kilka szczap, dołożył jeszcze trochę jałowca, trysnęły iskry po całym namiocie. A wiatr zaczął się pocić, z jego zlodowaciałych warkoczy zaczęły spływać krople potu. Zaczął szukać jakiegoś otworu, jakiejś szczeliny, szpary, czegokolwiek, ale wszystko było zasypane i uszczelnione zamarzniętym już śniegiem. Nie można było wyjść, a wytrzymanie w tak gorącym wigwamie w środku było niemożliwe. Jedyny otwór, którym można się było wydostać, był na samej górze i to był no niekoniecznie ten otwór, którym dumny wiatr chciał wychodzić. To był otwór dymny, ale nie było innego wyjścia. Omiotł jeszcze kilka razy ściany, był już coraz wyżej od ognia i tak połamany, zwyciężony, uwędzony i przypieczony trochę ogniem, wydostał się na zewnątrz. Cały złamany, cały przygrzany, cały przypalony. Powlókł się na daleką północ, odzyskując siły. Nie chciał więcej rozmawiać z nieustraszonym bobrem, nie chciał się pokazywać ludziom żadnym, bo mu było chyba wstyd, że przegrał z tak młodym myśliwym. A nieustraszony bóbr wyszedł przed swój wigwam. Słońce zaświeciło, a dzięki wiatrowi, który usiłował go tam zniszczyć, lód był tak mocny, że można było wyrąbać przerębel. Siedział tam jeszcze cały tydzień młody, łowił ryby, napełniał swoje kanu. Napełniał kanu, które już teraz mogło służyć jedynie jako sanie. Sporządził jeszcze inne sanie i tak zawlókł to wszystko, póki mógł, póki był śnieg. Zawlókł po śniegu, a później okazało się, że rzeczka, ich rodzinna rzeczka rozmarzła, bo było słońce, więc dalej spuścił tą rzeką i pełen chwały wjechał do swojej wioski. Jedzenia było tyle, że wystarczyło dla jego matki, dla małej siostrzyczki i dla wszystkich jeszcze starszych sąsiadów. Nieustraszony bóbr był prawdziwym myśliwym.